Cześć wszystkim! Dzisiaj jesteśmy na ścieżce edukacyjno-przyrodniczej Czahary w Poleskim Parku Narodowym. Przy starcie ścieżki edukacyjnej Czahary mamy bezpłatny parking Parku Narodowego i tuż na wejściu wieżę widokową. Zaczynamy zwiedzanie. Poleski Park Narodowy został założony 1 maja w 1990 roku, a wszystko po to, aby ochronić tereny zamieszkałe przez liczne ptaki wodne i inne zwierzęta. Możemy tutaj spotkać łosie, jelenie szlachetne, a także liczne ptaki, które zamieszkują tereny bagienne, wodne, czaple, żurawie i inne, które pokażemy Wam w kolejnej części. Już na samym początku, na wieży widokowej, możemy obserwować tereny bagienne i podmokłe. Ja już zauważyłam szybującego ptaka, zapewne jest to myszołów. Możemy sobie usiąść, odpocząć, chociaż dopiero co wysiedliśmy z samochodu. Ale jak wracamy na parking, jeszcze raz można sobie wejść, jeżeli siły na to pozwolą, i podziwiać jeszcze ten widok. Czahary to pierwsza ścieżka przyrodnicza na terenie Poleskiego Parku Narodowego. Zajmuje ona obszar kompleksu Bagna Bubnów. Czahary. Skąd tak naprawdę pochodzi nazwa? Nazwa oznacza tereny, mokradła porośnięte karłowatymi drzewami i krzakami. Nazwa była używana przez ludność zamieszkałą wschodnie tereny I Rzeczypospolitej już w XVII wieku. Co ciekawe, na terenie Poleskiego Parku Narodowego jest to obszar sprzyjający postojowi żurawi. Żurawie już w drugiej połowie sierpnia szykują się na odlot z naszego kraju. Są to tak zwane noclegowiska, czyli obszary i zjawiska właśnie postoju żurawi, które zlatują się ze wszystkich stron województwa lubelskiego. I nie tylko. A dlaczego? Dlatego, że żurawie wędrujące z północy Europy także tutaj się zatrzymują, aby odpocząć, nabrać sił do dalszej wędrówki na południe. Jeszcze dodatkowa ciekawostka, obserwując tutaj właśnie w okolicy zbliżającej się jesieni żurawie, możemy dostrzec stada, które pozostają nieruchomo bądź przemieszczają się w wodzie. Dlaczego? Dlatego, że ptaki, jeżeli stoją w wodzie właśnie, zachowują taką pozycję bezpieczną, ponieważ trudniej zaatakować takie ptaki.
Jesteśmy już na kładce, dotarliśmy właśnie do terenów, które zaczynają być terenami bagiennymi, podmokłymi, na co wskazują występujące tutaj rośliny. Zobaczcie. Stwierdzono występowanie 12 gatunków płazów na terenie Poleskiego Parku Narodowego. Jeżeli chodzi o płazy najbardziej znane, czyli kumak nizinny, grzebiuszka ziemna, rzekotka drzewna oraz 3 gatunki ropuch: szara, zielona i paskowka. Paskowka! Tej nie znałam. Paskowka jest napisane. Paskowka.
Gdzie to jest? Niemożliwe, ja się paskówka uczyłem.
Kolejne miejsce postoju, można usiąść, napić się i coś zjeść wygodnie. Spójrzcie, kolejna wieża widokowa, idziemy zobaczyć. Doszliśmy do kolejnej wieży widokowej. Tu można wspomnieć o motylu, przeplatka aurinia, czyli motyl, który osiąga rozpiętość skrzydeł do 4 cm. Występuje na terenie Poleskiego Parku Narodowego, na terenach podmokłych torfowiskach. Można go obserwować od końca maja do początku lipca. Więcej informacji opowie Wam Mateusz.
Status: gatunek bardzo rzadki i ginący. Występuje na nielicznych, izolowanych stanowiskach w całym kraju. Nieco częściej tylko w okolicach Kielc i na Lubelszczyźnie. Obecność przeplatki ściśle związana jest z rośliną żywicielską, czercikęsem łąkowym, który jest niezbędny, ponieważ to właśnie na nim samice składają jaja. Obecnie obserwuje się spadek liczebności. W Poleskim Parku Narodowym jej populacja jest największa w Polsce. Wszystko to przez osuszanie pastwisk, łąk, gdzie występują rośliny żywicielskie, bez których przeplatka aurinia sobie nie poradzi.
Słuchajcie, przed chwilą widzieliśmy tam sarenkę. Warto tutaj wspomnieć, że sarna nie jest żoną jelenia. Mamy kozła samca i samica sarny to koza. I mamy też jelenia. Jeleń jest oczywiście większy, tak samo jak samica od jelenia. Samiec jelenia to byk, a samica łania. Warto zapamiętać.
Musisz odwiedzić Poleski Park Narodowy. Bardzo Ci dziękujemy. Jeżeli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę.